Witam Was na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się najwydajniejszą jednostką komputerową do kwoty tysiąc pięćset złotych. Nada się ona oczywiście do użytku domowego oraz nowszych gier, z tym, że nie w maksymalnych detalach, raczej średnie, minimalne, zależne od gry. Starsze gry odpalimy oczywiście w maksymalnych detalach. Może zacznijmy od tego, że jeżeli posiadacie jakieś podzespoły ze starego komputera, jak dysk na złącze SATA, czy napęd SATA, pamięć RAM D D R trzy w kości cztery giga, minimum tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherców, obudowa. No tutaj sami musicie zdecydować, czy wasza się nada do dalszego użytku, czy nie, jeżeli macie jakieś no-name'owe obudowy, które są słabej jakości, yy, oraz posiadają słabą cyrkulację powietrza, zalecałbym kupno nowej. No i zasilacz minimum czterystu watowy jakiejś znanej i polecanej, yy, marki. Listy takie, yy, polecanych zasilaczy i czarna lista zasilaczy dostępna jest w internecie, możecie sobie poczytać. Oczywiście zestawik rozwojowy na podstawce jeden jeden pięć zero od Intela. Cena tego zestawu na dzień czternastego jedenastego to kwota tysiąc pięćset złotych niespełna. Z tym, że no, jak wcześniej wspominałem już we filmiku, kurs dolara się waha, raz jest duży, raz jest mniejszy, także ceny też się zmieniają. No i zacznijmy. Procesor to dwurdzeniowa, dwuwątkowa jednostka od Intela, model G trzy dwa pięć osiem. Procesor wydany na dwudziestolecie z możliwością podkręcenia, podkręcenia za sprawą odblokowanego mnożnika. Posiadałem ten procesor we wcześniejszym komputerze. Podkręciłem go na boksowym chłodzeniu do wartości cztery gigahercy i muszę powiedzieć, że całkiem nieźle się sprawował. Na tej płycie jest możliwość podkręcenia nawet do cztery przecinek siedem gigaherca, z tym, że będziemy potrzebować już lepszego po prostu chłodzenia. I po y, dużym O C oczywiście wydajność podchodzi pod i trójkę. Maksymalny pobór tego y, procesora to pięćdziesiąt trzy waty, obsługuje maksymalnie pam-, y, pamięci D D R trzy tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce. Tutaj dokładne dane na stronie producenta. Tak jak widzimy, cache trzy, trzy mega, y, dwa rdzenie, dwa wątki, y, częstotliwość trzy dwa, pobór mocy pięćdziesiąt trzy, maksymalna obsługa wielkości pamięci trzydzieści dwa gigabajty, obsługuje D D R trzy maksymalnie tysiąc trzysta trzydzieści trzy, oczywiście zintegrowany układ graficzny od Intela.
Także tak to wygląda. Cena to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Alternatywne procesory to tańsze Pentiumy z serii G, które nie posiadają odblokowanego mnożnika, więc jeżeli nie zamierzacie kręcić procesora, to polecam jakiś taki zwykły. Oszczędność wtedy wyniesie około pięćdziesiąt złotych. Tutaj, jeżeli zamierzacie podkręcać ten procesor do wartości większej niż cztery przecinek dwa gigaherca, jak wspomniałem, pasowałoby, żebyście kupili chłodzenie, ponieważ boksowe nie, nie będzie wystarczająco wydajne. Tutaj polecałbym w kwocie dziewięćdziesięciu ośmiu złotych Silentium P C Fera dwa, znane, polecane chłodzenie, które spokojnie, myślę sobie, da radę przy tym procesorze. Także następnym podzespołem jest płyta główna M S I H osiemdziesiąt jeden M P trzydzieści trzy. Podstawowa płyta główna posiada wszystko to, czego potrzebujemy. Nie ma tutaj chyba sensu dokładania na jakieś super lepsze płyty, ale jeszcze zaraz o nich będzie mowa. Umożliwia podkręcenie tego procesora do maksymalnie cztery siedem, tak jak wspominałem, podstawka jeden jeden pięć zero, co daje możliwości dalszej rozbudowy o procesory z serii i, nawet i siedem, w standardzie micro A T X. No, wady takiej płyty to wiadomo, ubogość w złącza i po prostu no, mniejsza sekcja zasilania. Z tym, że no, aż taka nie jest nam potrzebna w tym komputerze. Tutaj oczywiście na stronie producenta wszelkie informacje, obsługuje procesory Celeron, Pentium, serię i, tam RAM maksymalnie tysiąc sześćset, SATA trzy, U S B trzy zero z tyłu. Istotna wada, że nie posiada wyjścia U S B trzy zero na front obudowy. Cena tej płyty to sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, także dość tania płytka, prawie że najtańsza, ale wszystko to, co potrzeba, to posiada. Alternatywy. Jeżeli potrzebujemy U S B trzy zero na przedni panel, tutaj polecałbym płytkę o trzydzieści złotych droższą. Płyta od Gigabyte'a. Różni się praktycznie tylko właśnie wyjściem U S B trzy zero na przód w cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Druga już o wiele lepsza płyta na lepszym chipsecie, z większą ilością złączy. Oczywiście U S B trzy zero na przód w cenie dwieście dwadzieścia pięć złotych A S R O G B osiemdziesiąt pięć Pro trzy. Tutaj jak widzimy już posiada cztery sloty na pamięci RAM, także jeszcze większa możliwość rozbudowy. Oczywiście tutaj możecie dowiedzieć się wszelkich dokładnych informacji na temat tej płyty. Jak widzimy, oczywiście zachwalanie płyty, BIOSu i tak dalej, obsługa procesorów, standard płyty także micro A T X, maksymalnie też obsługa pamięci D D R trzy tysiące sześćset.
Także w cenie dwieście dwadzieścia pięć złotych nie jest zła opcja. Zasilacz Shifteca G P A czterysta pięćdziesiąt S osiem. Posiadałem we wcześniejszym komputerze ten model, tylko pięćset watowy. W zupełności wystarczy do zasilenia całej jednostki. Nawet zostanie zapas, bo pobór procesora, jak i łącznie karty graficznej, nie wiem, nawet by i na upartego wystarczył zasilacz o mocy trzystu do trzystu pięćdziesięciu watów. Oczywiście tutaj posiada odpowiednią ilość zabezpieczeń, sprawność, no niestety nie o-, nie oznaczona certyfikatem, ale producent zapewnia sprawność powyżej osiemdziesięciu procent. Jeżeli jednak macie dwadzieścia trzydzieści złotych, to polecałbym coś lepszego. Tutaj dokładny na stronie producenta opis tego zasilacza. Tutaj na li-, dwie linie dwunastowoltowe, dwadzieścia jeden i osiemnaście amperów, także, także łącznie trzysta sześćdziesiąt watów na tych dwóch liniach, także dość, dość dobrze. Cena tego zasilacza to sto czterdzieści złotych. Alternatywy droższe, lepsze to Antec V P pięćset. On jest na chwilę obecną w kwocie prawie stu sześćdziesięciu pięciu złotych. Posiadam ten zasilacz w swoim komputerze. Mogę go polecić. W oplocie jeden przewód idący do płyty głównej. Większa moc pięćset watów, także sprawność osiemdziesiąt procent. Bardziej zaufana jednostka, sprawdzona. Także polecam. Druga alternatywa, tańsza, jeżeli byście nie mieli w sklepie dostępnego Anteca, w ostateczności może być Corsair V S czterysta pięćdziesiąt, certyf-, także z certyfikatem osiemdziesiąt plus. Także dobra liczba zabezpieczeń jednak i na plus także wszystkie przewody w oplocie. Jednak jak wspomniałem, wolałbym Anteca, bardziej pewny. Karta graficzna. No tutaj wybrałem najlepszą obecnie kartę graficzną w tym przedziale cenowym G T X siedemset pięćdziesiąt Ti w wersji jednogigabajtowej. Tak, na początku może powiem na temat karty. Karta jak na tą półkę cenową bardzo dobra, jak wspomniałem, uciągnie nawet najnowsze gierki na średnich detalach. Jednak zalecałbym wersję dwugigabajtową, jeżeli macie trochę grosza, żeby dołożyć, to, to jak najbardziej się to Wam opłaci. E, oczywiście pamięci D D R pięć, sto dwadzieścia osiem bitów. Cena na czternasty jedenasty to była czterysta sześćdziesiąt osiem złotych, jednak teraz podrożała i polecałbym dołożenie właśnie do tej wersji dwugigabajtowej. E, tutaj gigabajt, obecnie pięćset dziewiętnaście złotych. Widzimy dobre chłodzenie, dwa wentylatory.
Także to by była najlepsza opcja z tego G T X siedemset pięćdziesiąt Ti. W ostateczności może być yy, dokładnie ten Palit, z tym, że on teraz bodajże kosztuje czterysta osiemdziesiąt coś złotych, więc dwadzieścia złotych różnicy, a jeden na dwa giga już robi yy, znaczną różnicę między tymi kartami. Radeon R siedem dwieście pięćdziesiąt X, tańsza alternatywa, jeżeli nie potrzebujecie aż tak wydajnej grafiki, to po prostu możecie zakupić go. Koszt tej karty na chwilę obecną najtaniej to model od Club trzy D za czterysta cztery złote. No, to jest nic innego po prostu jak stary Radeon H D siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt, mniej wydajną jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent od G T X siedemset pięćdziesiąt Ti. Następnym podzespołem jest dysk twardy. Tutaj wybrałem po kosztach Toshiba P trzysta o pojemności pięćset giga, sześćdziesiąt cztery mega pamięci podręcznej i siedem tysięcy dwieście obrotów na minutę, SATA trzy. No, podstawowy dysk, który w zupełności spełni swoje zadania do przechowywania danych. Cena sto osiemdziesiąt siedem złotych, z tym, że jeżeli macie faktycznie znowu coś dołożyć grosza, to polecałbym dopłacić dwadzieścia dwa złote i wziąć dysk Seagate'a, który jest, który ma jeszcze raz taką pojemność i <laughs> no po prostu cena, w cenie nie ma aż tak dużej różnicy, a warto mieć jeszcze raz tyle miejsca. Jeśli za to nie potrzebujecie dużo miejsca na dane, a zależy Wam na szybkości komputera, to polecałbym dysk S S D. Tutaj wybrałem dość tani Goodram C X sto, sto dwadzieścia giga. Wiadomo, przyspieszy to pracę systemu, jak i programów, gier. Możecie sobie poczytać, porównać dyski SATA do dysków talerzowych. Następny jest napęd, podstawowa nagrywarka D V D w cenie pięćdziesiąt dwa złote. Pamięć RAM. Goodram cztery giga, tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherców o opóźnieniach C L dziewięć. W zupełności wystarczy na ten RAM, tak jak wcześniej wspomniałem, procesor G trzy dwa pięć osiem osiem obsługuje maksymalnie prędkości tysiąc trzysta trzydzieści trzy, także nie ma sensu wydawać więcej na pamięci tysiąc sześćset, chyba że zamierzacie w przyszłości rozbudowywać ten zestaw o procesor, który obsłuży już taką prędkość pamięci, czyli minimum i trzy.
Tutaj mamy gwarancję wieczystą. Drugi slot, slot zostaje Wam wolny, czyli w przyszłości możecie dokupić sobie drugą kość, żeby mieć osiem giga. Cena osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt, także myślę, że dość okazyjna. Obudowa. Wybrałem Zalmana T cztery. Wcześniej posiadałem Zalmana w trochę innej wersji. Dobrze wykonana obudowa o, z dodatkiem filtrów kurzowych, umiejscowienie zasilacza na dole, dobra cyrkulacja powietrza, dodatkowy wentylator wyciągający powietrze, oczywiście wyjścia U S B dwa zero i trzy zero z przodu oraz audio. Także, także naprawdę dość, dość dobra obudowa z takich budżetowych. Jednak jeżeli zamierzacie podkręcać procesor, polecałbym z alternatyw dołożyć do obudowy, która by posiadała już dwa wentylatory dodatkowe, wciągające zimne powietrze i wyciągające ciepłe z tyłu. Tutaj przejdźmy jeszcze do te, te czwórki, zobaczymy, co pisze producent. Tutaj jest pokazywane właśnie cyrkulacja powietrza, gdzie jest wciągane, gdzie jest wyciągane, zasilacz montowany u dołu, specjalne miejsca na dyski, czarne wykończenie, fajne umiejscowienie przycisków włączania resetu oraz złącz z przodu na górze, także dość wygodnie. Tutaj mamy pokazane filtry przeciwkurzowe z przodu, od dołu do zasilacza, z boku. Długie karty graficzne, że pomieści od dwustu pięćdziesięciu do trzystu milimetrów. Dedykowane miejsca na dyski i napędy, antywibracyjne podstawki, które po prostu tłumią. Tutaj całe wyposażenie obudowy. W cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest to dość fajny. Fajna propozycja. Tańsza, na pewno gorzej wykonana obudowa. Jednak do tej płyty M S I spokojnie wystarczy. Jej wada to brak wyjścia U S B trzy zero, ale widać, że jest nieźle wentylowana. Posiada tutaj jakieś krateczki, wentylator wyciągający, także powinno być też całkiem nieźle. Za sześćdziesiąt trzy złote zawsze Wam tam coś zostanie, możecie do czegoś dołożyć. Jeżeli za to macie trochę więcej pieniążków, możecie dołożyć do czegoś lepszego, to Silentium P C Gladius M dwadzieścia.
Tak jak wspomniałem, obudowa, która będzie posiadała już dwa wentylatory, z przodu, dwa wentylatory, jeden z przodu, drugi z tyłu. Beznarzędziowy system instalacji H D D z opcją zabezpieczenia śrubką w transporcie, dwa wentylatory, bardzo długie karty graficzne pomieści, bo do czterystu milimetrów, z tym, że ta płyta już, ta obudowa jest kompatybilna z płytami A T X i Micro A T X. Kompatybilność z chłodzeniem procesora w wysokości do stu pięćdziesięciu ośmiu milimetrów, system aranżacji okablowania, filtry przeciwkurzowe. Także tą obudowę także mogę polecić. Tutaj może spojrzyjmy, jak ona się prezentuje. Hmm. Od góry widzimy schoweczek. W środku tak to po prostu wygląda. Także, także niezła obudowa, też polecana. Dalej, jeżeli nie odpowiada wam wygląd tej obudowy, możecie się zdecydować na Zalmana Z jeden, Z trzy lub Gladius M dwadzieścia pięć Silentium P C. To już według waszego gustu. Tutaj może przejdźmy do koszyka, jak to cenowo wygląda. Zasilacz, widzimy, cena się nie zmieniła. Niestety grafika czterysta osiemdziesiąt cztery złote, tak jak wspominałem, dość drogo. Ogólnie do zapłaty na chwilę obecną to tysiąc pięćset dwadzieścia sześć złotych. Na forach możecie znaleźć kody umożliwiające darmowe składanie od kwoty tysiąca pięciuset złotych i darmową wysyłkę, lub za waszą prośbą mogę wstawić taki kod w opisie. Tutaj, jak wspominałem, właśnie Morele kropka net oferuje usługę składania komputera z dodatkowym chłodzeniem lub bez dodatkowego chłodzenia. Zapraszam na mojego bloga, jeżeli podobało się i przydało się, proszę łapki w górę oraz subskrybujcie kanały, jeżeli chcecie oglądać w przyszłości. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.